Siema, witajcie w kolejnym Zagrajmy, a będzie to Zagrajmy z gry Golden Sun na Game Boy Advance. Golden Sun jest to gra dla mnie wyjątkowa, którą przeszedłem kilkakrotnie na Game Boy Advance, na oryginalnym kartridżu, ale wiem również, że istnieje spolszczony ROM do tej gry, więc bardzo chętnie przejdę ją teraz na emulatorze po polsku. Zaczynamy nową grę. Zobaczymy, jak to będzie. Imienia nie zmieniam.
Izaak, obudź się! Proszę, kochanie, obudź się!
Co mnie budzisz?
Głaz z góry, ale zaraz spadnie! Wstawaj, gnoju!
Dobra, idę.
Zapomniałeś o czymś! Na zewnątrz jest ulewa, nie wychodź bez kurtki!
Co z tego, że zaraz możecie zginąć? Najważniejsze, żebyś nie zmógł. Jak ginąć, to na sucho.
Zabrałeś wszystko? Tak, mamo! Tym lepiej dla ciebie, Izaak! Stracone rzeczy można kupić, życia nie!
Ale chatę mają konkretną. Izaak, Dora, szybko! Głaz może spaść w każdej chwili! What the fuck?
Kaj, powstrzymaj ten głaz!
Raczej nie, a nawet gdyby to nie na długo. Ukryjcie się na rynku!
A ty nie idziesz?
Muszę pomóc ewakuować innych mieszkańców.
Pozwól mi również pomóc.
To zbyt niebezpieczne, Dora. Proszę, zaopiekuj się Izaakiem.
Izaak jest już na tyle dorosły, by samemu sobie wytrzeć nos. Co nie, Izaak? Tak, mamo. Znasz drogę, to spierdalaj. Okej, mamo. O nie, to głaz, jak ja go ominę.
Debilizm gier. Taki kamyczek i chuj, nie przejdziesz. To nie. Co ty robisz, debilu? Izaak, co chcesz? Staram się ocalić moje rzeczy.
Co? Chcesz, by mnie tu zostawił? Chcesz powiedzieć, że powinienem je tu zostawić? I ratować życie? To nonsens! Wolę zginąć! Albo masz rację, wydośpij się. I tak Gareth dołącza do naszej drużyny. Standardowo dla J R P G ów wchodzenie, jedna postać wchodzi w drugą. Blum, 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 blum. O, i to jest właśnie ten wielki głaz, który ma zniszczyć tą wioskę. Co z tego, że on jest mniejszy niż jeden przeciętny domek, ale i tak zagraża całej wiosce. Trochę nonsens. Jeśli nasza synergia osłabnie, Veil zostanie zniszczone kamieniem, który jest mniejszy niż jeden domek. Musimy wytrzymać. Ty, a ty co się opierdzielasz? Szybko, chłopcy, uciekajcie! Chodź, Izak, spieprzamy stąd! Okej. I tak nie chciałem tamtędy iść. O nie, nie ominiemy kamienia! Daj kamienia! O, jakiś pijaczek. A tylko po jego lewej stronie to co to? Nie, nie umrzesz. Hmm. Ale kretyn. <laughs> Lol. A to co to? Zdechły kot czy, czy kurczę krowi placek? Jedziem, jedziem, jedziem. Walka z pasożytem, który wygląda jak mysz trzymająca widelca. Typowe walki dla gier J R P G, czyli turówki. Oczywiście polecam oglądanie, jeśli w ogóle ktoś będzie oglądał, na ekranie jak najbardziej, znaczy na najmniejszym ekranie, jaki tam YouTube oferuje, bez oglądania na full screenie, bo wiadomo, gra z Game Boy Advance najlepiej wygląda na małym ekranie. To to jednak pikseloza. No wal tego grzyba. O, criticala dostał. Normalnie się tu expi jak, jak w typowych yy, tych. O. Yy, by, by, by. A, bo tu muszę najpierw się pogadać z, yy, zaraz. Dobra, idźmy na razie tutaj. Potem się zobaczy co dalej.
A. Okej, już zobaczyłem, że tędy nie przejdę. To idziemy inną drogą. To idziemy inną drogą, yeah! Dobra, idziemy na dół, na dół, na dół, na dół, jeszcze raz na dół. Oj, dochodzimy.
O nie, mój brat!
Felix, trzymaj się! Ej, pomożemy ci!
O nie, utopił się!
Nie, Felix! Nie, nie, nie tego głosu użyłem, okej. O, długo myślicie? Lina nie dosięgnie. Co z tego, że on jest tylko dwa kroki od brzegu. Jakby wyciągnął rękę, to by tak na dobrą sprawę dosięgnął tego brzegu po prawej stronie. Ale oczywiście to jest debilizm gier, no i to musi być jakoś... jakoś ten... pokazane. Ale trochę kiepsko to rozegrali, co nie? Mogli zrobić szerszą rzeczkę, ale no cóż. Dobra. <laughs> Przez dom musiała iść. Dobra, leć blondyna. Ojej! Synergia to tutaj szamana.
Za! Widzieliście zajście?
Nie, nie widzieliśmy, bo nam dom zasłaniał.
Muszę odnaleźć pomoc, zanim Felix utonie. Nie wydaje mi się, czy wy dwaj możecie mi pomóc.
Tak, możemy. Dobra. Idź, bo mnie wkurzasz. Jedziemy dalej, bo tutaj kurde. O, co teraz? Nietoperzyk i szczurek. O, mam tylko siedemnaście H P. Kurde, stracił frajer turę, bo kazałem mu wcześniej atakować Garetowi typa, którego Izak rozwalił. No i on zamiast potem automatycznie przerzucić swój atak na inną postać, to on kurde sam, sam swoją turę stracił. To trochę nielogiczne, ale z N P C-ami nie będziemy tu gadać, to jest jakieś gówno. Pomóżcie starszyźnie, Glax jest dla nich za ciężki. Nie możemy pozwolić, by Gwars zniszczył naszą wioskę. Chodźmy pomóc starszyźnie.
Liczymy na was. Idźcie koksy.
Dziadku Geno!
A nie, to nie ten głos.
Gareth, Izaak, przyszliście mi pomóc?
Nie, popatrzeć.
Jenna opowiedziała mi o Feliksie. Jesteście tu z tego powodu?
Nie, przyszliśmy wymienić się znaczkami.
Dobrze, chłopcy, Jenna jednak ma na kogo liczyć. Świetnie, już się naładowałem.
A co to jesteś, bateria?
I jak? Zregenerowałeś swoją synergię?
Wystarczy, by ocalić Feliksa, a to wszystko dzięki temu kamieniu. Daj kamienia!
Okej, Jenna, słyszeliście, biegnijcie z powrotem. Przejście może być zablokowane przez kamienie. Wy dwaj, pokażcie im drogę.
Faktycznie kamieni się nie da ominąć. No i co, tak będziecie stać? Niestety ta gra jest tak trochę przegadana. Takie dialogi tu są czasami bez sensu, naprawdę. Yy, że tutaj po prostu słuchać, czytać się tego nie chce. Czasami. Bo czasami po prostu oni stoją, kiwają głowami, wyskakują im jakieś emotki nad głowami, pieprzą od rzeczy i w ogóle wiecie.
Mamo, tato, wróciliśmy. To ty, Geno?
Nie! To Hanka z M jak miłość.
Tak, proszę pani. Nie odnalazłem nikogo, kto by mógł mi pomóc, a ty?
Nie, ja jestem sama. Ci trzej to tylko pytali mnie o godzinę.
O, jesteś w samą porę. Czy mój brat?
Nie, nie ma go. Ten koleś, co jest na tym palu w wodzie, to nie on. Kretyni. A nie ma pośpiechu, idźcie sobie spacerkiem. On poczeka. What the fuck? Co jest grane? Czyżby to ten kamień spadał? Niemożliwe. Och, jak się odbija jak piłeczka ping-pongowa. O, pokaz slajdów. O nie! Daj kamienia. O nie, krowi placek. Jakby nie mogli tego zanimować. Animowane by było lepsze, ale dobra. I tak się tutaj rozpieprzyło wszystko w dupę, chałupę rozwaliło. Więc na tym będę kończył. Jak pamiętamy, skończyliśmy tutaj w takiej krzywej akcji, że kamienie się posypały. Ja nie pójdę! Jednak nie. Nie dam rady, nie mogę się ruszyć. Izaak, znajdź kogoś. Spoko, ziom. Izaak, łas, musimy znaleźć pomoc, albo wszyscy utoną.
Mamo, tato, Felix, proszę, nie opuszczajcie mnie.
Nie, to niemożliwe! Kyle, to chyba sen!
Tak. Dobra, to idziemy. Tędy nie przejdziemy. Musimy iść e, gdzieś tam, zrobić coś tam, wiecie, jak to jest. I oczywiście muszę iść sam. Nie ma lipy.
Zack!
Nie mogę go teraz zostawić. W chwilach takich jak ta, mężczyźni muszą sobie pomagać. Zabrzmiało trochę gejowsko. Tylko my przeżyliśmy. O, złe madafaki się pojawiły. Nie.
Skąd mieliśmy wiedzieć, że Soul Sanktuarium uwolni taką burzę?
To cud, że udało nam się przeżyć.
Ta dźwignia, to musiała być pułapka!
Jak to możliwe, by uwolniła tak potężną burzę?
Kolejna demonstracja wspaniałych sił alchemii!
Mimo to następnym razem musi nam się udać. To jak trochę jak Jessie i James z Pokemonów. Hmm? What the fuck? Co tu robicie, gnoje? Podsłuchiwaliście nas.
Nie! Zack!
Wyglądają groźnie. Na pewno chcesz z nimi gadać? Z dresami takimi? Kogo nazywasz dresem? Musicie zapomnieć wszystko, co usłyszeliście. Okej, ja już nic nie pamiętam. Spokojnie, pomożemy wam zapomnieć. Ups. I wpierdol. Zjawia się kobieta, zjawia się mężczyzna. Wow. To walkę oczywiście przegram, bo to już jest tak... Jednym ciosem nas zabił. You're defeated. Ładnie tak bić dzieci, nieładnie, oj nieładnie. Uciekajcie stąd czym prędzej. No. Teraz właściwa gra się dopiero zaczyna. To był taki jakby prolog. I teraz dopiero nas wprowadzi w świat Golden Suna. Trzy lata później. To jest ta Je-, y, Jenna, która straciła właśnie brata i, i ten, i rodziców chyba. O, tutaj dom naprawiają po burzy. Trzy lata go naprawiali, naprawdę.
Jeszcze nie skończyłeś łatać dziur?
Trzy lata do, łatał dziury w dachu.
Już prawie skończone, to tak trzymaj!
Trochę im się zeszło z tym naprawdę, naprawdę. Chyba tam strasznie drogie materiały budowlane są. Hmm? What the fuck?
Hehe, Gareth, nadal trenujesz, pakerze ty, koksie.
Kamehameha! Ach, koks.
Wkładasz w to sporo serca.
Jakaś sielankowa muzyczka. Już prawie skończyłem.
To dobrze, czas na nas. Już chciałem cię zostawić. Powiedz, co tam się dokładnie stało?
Coś się złamało i będzie bolało.
Ten wypadek trzy lata temu. To dlatego zaczęliście studiować synergię?
Nie.
Szanuję waszą troskę, ale moja rodzina już nie wróci. A tym bardziej ojciec Izaaka. Chcę zapomnieć o tamtym dniu. Chciałbym, by wszyscy, by wszyscy...
Czemu oni o tym gadają po trzech latach dopiero? Tego dnia poszliśmy po pomoc, ale straciliśmy przytomność.
Więc chodźmy po Izaaka i ruszajmy do Krabena.
Ten o tym, ten o tym. Się dogadali, nie?
Co, Gareth?
Gówno.
Co? Chyba coś mówiłeś, nie? Nie ściemniaj mi tu. Wszyscy jesteście tacy sami. Gareth, nie bądź dziwka. Dziwne. Whatever, nigga.
Jenna, jesteś na mnie zła! Foch.
Nie chcę o tym mówić.
Albo za co jesteś zła?
Nic. Za nic.
To co zrobiłem?
Nic. Izaak nas czeka. Foch. Ale Jenna! Foch. Triple foch. Zostaniesz w tyle, jak będziesz się tak wlekł w koniu. Jenna! sto dwadzieścia osiem hit foch combo.
A ten naprawia i naprawia. A, cwaniak. Nie brudzi se rąk. No, dobry, dobry agent. No dawaj, typie. Używanie psynergii jest to ważna część tej gry. Tu się często właśnie uży używa psynergii. Dobra robota, Izak! <laughs> Kobieta jest, kurde, sprawna, wlazła na dach.
Nieźle to załatałeś!
Dobra, skończyłeś. Masz wolne, możesz iść na piwo. Jesteś niezawodny, Izaak, tak jak twój ojciec. Co jest, Izaak? Czy słyszysz o wypadku? Nie, gówno mnie to obchodzi. Nie wierzę ci. Kłamiesz! Ty i Gareth ciężko pracowaliście nad własną synergią. Myślisz, że sprawy potoczyłyby się inaczej, gdybyś miał silniejsze umiejętności? Nie, mam to w dupie. Daj mi spokój. Hmm, ciekawe. Byłam załamana, kiedy zginął Kyle. Kyle Justin z Angry Video Game Nerda. Czułam się taka samotna. Minęło sporo czasu, ale już jest lepiej. Wciąż mam ciebie, ale i tak zaraz pójdziesz i już nie wrócisz. Masz prawie siedemnaście lat, jesteś taki podobny do ojca. Tylko że on miał piętnaście. Ciekawi mnie, gdzie poprowadzi cię życie.
Ach, te przegadane dialogi. Proszę pani!
Eee! Witaj, Jeno. Dzień dobry. Tak, tak, dzień dobry.
Normalnie te dialogi to są tak, nie, tak debilne, że...
O, czyż to nie Gareth?
Nie. Ksiądz proboszcz.
Jakie macie na dzisiaj plany?
Idziemy się schlać. Idziemy z Kratenem na górę Alef. No co, co, co?
Wspinaczka górska z Kratenem, co?
A co, głucha jesteś? Weź się ogarnij. A może byście zeszli na dół, a nie na dachu stali?
Dzieci ich zabawy. Nie, to część naszej nauki. A, alchemia. Alkoholicy. Alchemia jest podstawą całej synergii. I wy wiecie, że Góra Alef jest największym źródłem alchemii. Mówią, że Kraten jest najlepszym nauczycielem.
Pysiu! Przepraszam.
Alchemia, ciekawi mnie, jaki z niej pożytek. Tylko bimer się pędzi. Moja matka wolałaby, byś wyrósł na normalnego człowieka, nie jakiegoś debila. Gnomie ty. A przypuszczam, że nadal chcesz iść.
Tak.
Cóż, nie będę cię broniła, bo i tak cię nie przekonam. Spierdalaj. Jesteś tak samo uparty jak ojciec. Niech pani uważa. <laughs> Gareth, nie!
Lol. Już rozwalili, dopiero na trzy lata to naprawy oni już rozpieprzyli.
Och, to było zabawne.
Nie no pewnie, spadanie z dachu jest bardzo zabawne. Naprawdę.
Cóż.
O matko.
Przepraszam panie, już stąd schodzę. Stój, nie tam!
O! Dostałem strzałą w kolano. Naprawdę. Cały odcinek stanie na dachu. A potem ja się dziwię, że nikt nie ogląda. Ja cię pierdzielę. Ruszajcie, dupska. Się potem dziwi, że gra się długo przechodzi. Jak to taka jest przegadana. Lepiej idźcie, zasrańcy.
Ten stary dom się rozsypie, jeśli zostaniecie tu dłużej.
Nie no, to ja tu stoję dziesięć minut na dachu, nie? Naprawdę.
Sama to naprawię, nie musicie się kręcić. Trzy lata to naprawiliście, to kurwa, to ja sama to naprawię. Dziękuję pani. Proszę, mów mi Dora.
Już stąd uciekamy. Stój, Gareth! Po prostu patrz, gdzie stąpasz. Ja cię pierdykam. Nazwę ten odcinek, nie wiem, stanie na dachu. Dobra. Spierdzielam stąd. Dobra, matka. Co ty tam jeszcze?
Bo ja tej nie zdarzę Garetowi, że będzie dobrze. Ale po... co patrz z tą dziurą?
Masz dziurę? To się ciesz. Dobra. Na tym skończę ten odcinek. Bo myślę, że takie odcinki po dziesięć jedenaście minut będą w sam raz. Bang. Okej, w takim razie dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.